dwudziestego stycznia w Jaworze odbyła się odprawa służbowa, na której podsumowano stan bezpieczeństwa na terenie powiatu jaworskiego. Oprócz kierownictwa jaworskiej policji w osobach komendanta powiatowego inspektora Bogdana Kujawiaka, jego zastępcy młodszego inspektora Tomasza Grudnia, a także naczelników i kierowników komórek organizacyjnych miejscowej komendy policji, w spotkaniu udział wzięli także zastępca komendanta wojewódzkiego policji we Wrocławiu inspektor Zygmunt Skwierawski, starosta jaworski Stanisław Laskowski, prokurator rejonowy w Jaworze Ewa Radomska, prokurator rejonowy w Kamiennej Górze Helena Bonda oraz wiceprzewodniczący Zarządu Wojewódzkiego N S Z Z Policjantów Województwa Dolnośląskiego komisarz Adam Jacek Pilch. Podczas odprawy komendant powiatowy policji w Jaworze inspektor Bogdan Kujawiak przedstawił wyniki osiągnięte przez jednostkę oraz dokonał oceny stanu bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie naszego powiatu w ubiegłym roku. Określił ponadto zamierzenia i cele komendy na rok dwa tysiące piętnasty.
Myślę, że był to rok dobry, podobny do roku dwa tysiące trzynastego. W wymiarze tym statystycznym nie odbiegamy od poprzednich lat. Czyli można powiedzieć, że bezpieczeństwo na terenie powiatu jaworskiego było dobre, poprawne. To, co policja osiągnęła, to przede wszystkim zapewnienie mieszkańcom prawidłowego bezpieczeństwa i porządku publicznego, aby byli, czuli się wszyscy mieszkańcy no, dobrze i bezpiecznie, bo na tym nam zależy. Plany to przede wszystkim utrzymać to, co żeśmy wypracowali do tej pory, czyli to bezpieczeństwo by było na dobrym poziomie.
Komendant omówił także kwestię współpracy z sądem oraz prokuraturą. Słowa podziękowania skierował również do samorządów za przekazywaną pomoc i finansowe wsparcie jaworskiej policji. Po wystąpieniu komendanta głos zabrali zaproszeni goście. Wszyscy w swoich wystąpieniach podziękowali policjantom, jak również pracownikom cywilnym za trud włożony w codzienną pracę i służbę na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu jaworskiego oraz za osiągnięte wyniki pracy.